No, widzę krzyżóweczka.
Mhm.
No to dalej, zapodaj coś.
Ale nie mam długopisu.
Czekaj, czekaj. Proszę.
Fajny masz ten długopis.
Przecież wiesz, że nie tylko długopis mam fajny.
Ale długopis masz lepszy.
Czytaj.
Stara strzelba, myślnik, artystka.
Tak, no, <clears throat> widziałem. Flinta.
No, pasuje. Ciepły w kroku.
Co? Ciepły w kroku? Pokaż to. W roku, ciepły w roku. Lipiec masz.
Bonaparte.
Napoleon.
Dobrze. A ty wiesz, chłopaku, że Napoleon potrafił 5 rzeczy naraz robić?
Tak, i wszystkie spieprzył.
Impossible.
Uuu, a ty znasz języki?
No pewnie. Angielskiego uczyłam się od małego.
Od małego? To można tak w ogóle? Dobra, to powiedz mi, jak po angielsku będzie Chinka?
China girl.
Dobrze, a Chińczyk?
China.
Dobrze. A słuchaj, a bicykle to co to jest?
Bicycle. Bi z łaciny dwa.
Czyli co, bicykle to znaczy dwa cycle?
Ale ty głupi jesteś. Bicycle. Dwa koła. Z czym ci się kojarzą dwa koła?
Dwa koła? Z wypłatą. Porąbani ci Anglicy.
A wiesz, że oni odwrotnie jeżdżą?
Jak odwrotnie tyłem? Ja pierdziu. Tam to bym prawa jazdy nie zrobił. A właśnie, jak tam twoje prawko?
Na razie zrobię testy. Wiesz, jakie głupie?
No ale zapodaj coś.
No na przykład, kiedy samochód ma najlepszą płynność?
Prościzna. Samochód ma najlepszą płynność, jak wpadnie do rzeki. Ty, ja pamiętam, jak na ciężarówkę miałem takie jedno podchwytliwe.
No.
Co przed rozpoczęciem jazdy powinien sprawdzić kierowca ciężarówki?
No mów.
Przed rozpoczęciem jazdy kierowca ciężarówki powinien sprawdzić, czy ładunek nie został sprzedany.
Członkiem jakiego zakonu był ojciec Pius?
Pijąc żywiec?
A to nie był jakiś ksiądz przypadkiem?
Ojej, no nawet gdyby to co? Jak byłem ostatnio u tego naszego, nie? No i spytałem, czy może mi poświęcić trochę czasu, to wiesz co powiedział?
Nie.
Że nie, bo mu się kropidełko złamało.
Leasing. To chyba coś z seksem. Trzeba by się Wisłockiej spytać.
Ciekawe jak. Przecież ona nie żyje.
Tak? A co się stało?
Podobno przegięła pałę. Weź następny.
Zasadniczo nielot, ale doleciał do Brukseli.
Ten, no, Lech.
O widzisz, paśnik.
Ty, coś mi się przypomniało.
Co?
Stoję wczoraj w Monopolowym, no i facet pyta, czy jest mały żywiec, nie? Laska mówi, nie ma. On mówi, a jest mały Lech? A tam mówi, mały Lech jest w Warszawie.
Się śmiej. Ty wiesz, jak mój sąsiad zgłupiał na punkcie Lecha?
No.
Nawet ubiera się tam, gdzie on.
Znaczy gdzie?
W Smyku.
A propos, a ty słyszałaś, co Komorowski powiedział o tej strzelaninie w Gruzji?
Nie.
Jaka wizyta, taki zamach.
Nie, no niech nie przesadza. Tam podobno wszystko było dograne, tylko pojawił się jeden problem.
Jaki?
Cel był zbyt mały.
Dlatego gościu się nie powinien się brać za politykę.
Czemu?
No czemu? Przy jego wzroście daj spokój. Przecież tematy to już go dawno przerosły.
A widzisz, to dlatego on tak chętnie do Japonii poleciał.
To znaczy?
Przecież tam taki przeciętniak ma 1,50 m, to on se mógł w końcu pogadać jak równy z równym.
Dobra, tam zostawmy ten temat.
Grozi erekcją. Erupcją.
To erekcją czy erupcją? Bo jak erekcją, to Łyżwiński.
Tak, tak, słyszałam. W gazecie pisali, że jak laski załatwiały z nim jakąś sprawę, to Łyżwa nigdy nie składał obietnic bez pokrycia.
Czyli co, pies na baby, tak? Kundel bury, kundel bury, penetruje wszystkie dziury. Nie wiem, czy wiesz, ale Lepperoniego też za to ścigają.
Andrzeja, doktora honoris causa?
Tak.
No cóż, jak to mówią, chłop ze wsi wyjdzie, wieś chłopa nie zawsze. Książka po angielsku. A to wiem, Bóg.
No jak myślisz, że litery chyba, nie? Co ty, komunista jesteś?
Dobra, kończymy.
Ty, a co można wygrać?
Nagroda główna to udział w programie You Can Dance. Obowiązkowy taniec w parze.
To dobrze, że w parze.
Czemu?
No a co, wolałabyś w dymie?